Moi kochani, czas na kolejną metamorfozę. Tutaj mamy troszeczkę złożony przypadek, ponieważ pacjentka zgłosiła się do nas w celu wykonania pełnej pracy na obu łukach porcelanowej. Mówimy tu o koronach, o licówkach oraz o mostach. Tak wygląda zdjęcie w dniu, w którym pacjentka się u nas konsultowała. Zobaczcie, w jakim stanie mamy przyzębie w łuku górnym. Te brodawki międzyzębowe są w stanie zapalnym i tutaj pierwszym krokiem przed wykonaniem ostatecznych prac porcelanowych będzie gojenie tego przyzębia. Po wykonaniu tymczasowych bondingów, które miały za zadanie odciążyć przyzębie, wykonaliśmy ostateczną pracę porcelanową. Zobaczcie, jak pięknie zmieniły się nam girlandy dziąsłowe w łuku górnym. Tu mamy przykład tego, w jaki piękny sposób nasz organizm potrafi się regenerować, jeżeli tylko dajemy mu ku temu sposobność. Czas gojenia takiego przyzębia to jest między 3 miesiące a pół roku, tak naprawdę w zależności od czynników indywidualnych, od suplementacji, od nawyków higienicznych i tego, jak pacjent sam nitkuje, jak utrzymuje higienę jamy ustnej.